Czyli taka świetlica, stołówka, sala. Filtr od maski gazowej, linie boiska namalowane. Gorący klej, tak, pomalowany. No i no zniszczenia niestety. Zabytki sztuki klasycznej. Od nóża raka. Czyli gdyby ktoś szukał slajdów, to o. Jak?
Są też ślady, że ktoś tu chodził. I też są świeżutkie.
Aha. Tak jest. Okej. Ślady są. Okej.
Żebyśmy się nie zdziwili, że ktoś jest.
No. Albo dzisiejsze, albo wczorajsze. Dobra, tak czy inaczej witam na kolejnej wyprawie. Jesteśmy w tej chwili w szkole podstawowej. Co?
Coś tam się zachowało.
Okej. <laughs> Okay. To jest ta miejscowość, nie pamiętam.
Nie, to nie jest ta miejscowość, ale blisko.
Zobacz, e, mamy zachowane drzwiczki.
No jeszcze nie, no, nie wyrwane jest.
No, niewyrwane. To jest rzadkość dosyć. Dobra, ja mam wrażenie, że jesteśmy w jednej części tylko. I nie wiem, czy będzie połączenie z pozostałą częścią budynku. Tutaj wygląda jak część mieszkalna, szczerze mówiąc. Okej. Hmm. Możliwe, że ktoś tutaj pomieszkuje. Okej. Hmm. Tu był komin. Lodówka dosyć stara. Jeszcze e, cerlica. Kurde. Łazienka. Wiele tu nie zostało. No, na razie wygląda to słabo. Jedno pomieszczenie się nie dostaniemy. No, zobaczmy, może znajdziemy drugie wejście. Mamy, słuchajcie, gazety. Rok dwa tysiące ósmy. E, ja nie, a może będzie przejście piwnicą. Bo w sumie... E, Okej, tu jest przejście. Tu jest chyba przejście, wiesz? Z tego co widzę, e, mamy kuchnię. Jest stary rower, okap jeszcze został.
Dobra, stary rower. Um, dziwne. To wyglądałoby jak stołówka, tylko stołówka z tablicą. Tutaj był telewizor na sto procent. Jest nawet kabel od anteny. Czyli taka świetlico-stołówka, sala. Hmm. Ciekawe. Szkoła nie jest jakoś specjalnie mała z tego, co widziałem z zewnątrz. Ale przejdźmy dalej. No dobrze. Hmm, okej. Słuchajcie, no. Wielbłądzik mały. E, okej, filtr od maski gazowej. Co on tu robi? Być może gdzieś były zajęcia z obrony cywilnej. To by się w sumie zgadzało. To możliwe, że znajdziemy ich więcej. No tak czy inaczej, jak widzicie, z wyposażenia na razie wiele nie ma. Wielbłądzik płonął. No dobra, zobaczmy dalej. Może znajdziemy coś ciekawego. Dzwonek jeszcze jest. Ponoć jeszcze rok temu był tutaj prąd. Eee, Okej, nie ma. Sala gimnastyczna. Dosyć mała, szczerze mówiąc. Są drabinki, jest, jak widzicie, linie boiska namalowane. Nawet miejsce po koszu. No ale małe, dosyć małe. Podłoga swoją drogą już zaczyna się wyginać. Okej. <laughs> Część pucharu.
Oj, <laughs> tyle to wystarczy.
<laughs> Pół pucharu. E, czyżby to tak, po bombkach e, opakowanie. No ale bombek już nie ma. Mm. Okej. Oj, jakie palniki.
O, to jest.
Tak, tam była, e, tam nie, ten mniejszy filtr, tam był w jednym, pierwszej sali właściwie.
Może jakieś maski się znajdą.
Tak, właśnie myślę, że gdzieś powinno być, była sala od obrony cywilnej. No a to zostało przeniesione z kuchni, która była na początku. Hmm, tylko po co? Co my tutaj mamy?
Jakby się było.
Aha. Okej. Zobaczcie tylko. Hmm. E, gorący klej, tak, pomalowany. Aha. Ławka rozwalona.
Tak się co chwilę zaglądam, czy znajdziemy gdzieś tutaj prąd jeszcze. Oj, dobra, znalazłem coś innego. Nie będę wam tego pokazywać. No, jak widzicie, lustro jeszcze przetrwało, ale kranów nie ma. Tak, i tu jest wejście główne. Jak widzicie, zabezpieczone. I ostatnia sala na tym piętrze. No cóż, dosyć pusto, muszę przyznać. Widzieliśmy zdjęcia z tego miejsca sprzed roku około i było znacznie lepiej. Widzę, jest także wyjście na górę. No dobrze, na razie skupmy się tutaj. Ok. Ery instrumentarium ery jazzu elektrycznego, czyli sala muzyki. Na to wychodzi. Dużo śmieci. Słuchajcie, jest jeszcze slajd. Słuchajcie, ludzi pracujących przy wycince drewna widzę. Drwali. Hmm. Ogólnie sala dosyć mała. No jak widać dosyć pusta. Jeszcze wykładzina. Oj, ptaszek. Widziałeś go?
A, jeszcze jeden jest po drodze.
Hmm. O, ksero. Znowu mamy kliszę, słuchajcie. Dinozaury. Dobra, czyli po prostu zdemontowane stąd. Jakiś rodzaj porcelany. Z tego co widzę. I ciepło. Budowa, przekrój silnika. Czterosuwowy silnik spalinowy.
Tutaj jest najlepsza wykładzina.
Tak? Mówisz?
Więc <laughs> tu był pokój nauczycielski.
<laughs> Mówisz po wykładzinie?
Tak, że to, to, to było najlepiej.
Może, może, no sprzęt jakiś biurowy był. Ale powiem Ci, no zdjęcia tego co było, a obraz tego co jest, to dwie różne rzeczy. No i no zniszczenia niestety są dosyć spore. Ech, dobra. W ogóle dzisiaj jest minus osiem stopni, <laughs> więc trochę zimno. O. No nie, na to wychodzi, że e, zostało już prąd odcięty. Co my tu mamy? Aha, jeden z tych chińskich e, obrazków w sklepach za pięć złotych. Biblioteka języka polskiego.
Co to?
Kolejna od maski kolejna część.
O! Słonia, tak.
Ale maski nie ma nigdzie.
Nie ma? Hmm. O, kodeks naszej szkoły, rok dwa tysiące dziewiąty dwa tysiące dziesiąty. Szkoła bez przemocy.
Ale tych ym, szczurów w formalinie już nie ma. Nie.
Oj. Okej, e, czyli sala biologii. E, słuchajcie, no troszkę tutaj eksponatów, że tak powiem, zostało. To było jakieś zwierzę, no nie? O! Słuchajcie, jest trochę tego. Tak, materiały do... Um, jak coś nazywało to urządzenie?
Do rzutnika.
Rzutnika, tak.
Ja mam tutaj impresjonizm.
E, Jakub Kubicki, e, Karl Friedrich, e, co to ogólnie pałace, słuchaj.
No ale tytuł jaki masz?
Sztuki, e, zabytki sztuki klasycznej. A ty masz impresjonizm.
Impresjonizm. Malarze, malarze impresjonizmu.
O. Mhm. No dobrze, poza tym, słuchajcie, było trochę tych materiałów, jak widać nie ma ich. Okej. Okay. Odnóża raka. Hmm.
<laughs> Widziałeś ten, ten napis na tablicy?
Co? Możesz skorzystać, ale nie...
Ale nie niszcz. No dobra, fajna zasada urbexu, ale ta osoba, co tu była, to może niech chodzi do czynnej szkoły, nie do opuszczonej.
Tak.
<laughs>
Na to wychodzi. E, wołek zbożowy, szkodnik magazynów. E, no nie ma go tutaj, ale jest jakiś um, owad tak czy inaczej. Mm, tu mamy go do Polski. O, jest opakowanie od tej e, maski.
O, tylko do maski już nie ma.
Tak. Globus?
Globus, globus.
No. Globus. I mamy
Ty, ale dziwne, bo nie jest płaski.
e, Ziemia. Te, wiesz co, ja wiem, że ty myślisz, że jest płaska, ale nie, Ziemia nie jest płaska.
No zobacz, z okno.
<laughs> Nie widzisz nigdzie krzywizny, wiem, wiem. E, no słuchajcie, no zdjęcia, które nas tutaj przywiodły, pokazywały znacznie więcej wyposażenia, no ale niestety jest jak jest. Typ uzębienia u ssaków. O, lis. Kurde. Świnia, owca, królik. Homo sapiens. <laughs>
Pantera sapiens.
I mamy mapę, słuchajcie, rok osiemdziesiąty siódmy? Dobrze to czytam?
Nie, e, słuchajcie, to jest z dnia dwudziestego pierwszego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty rok. Mhm. O, pokaż. <clears throat> Ja wiem, do czego to służyło. Do lania uczniów. <laughs>
A jak to się nazywało?
Hakierka.
A, dobrze.
<laughs> Myślałem, że zapomniałem.
Jeszcze pamiętam.
Okej. Jeszcze coś pamiętam, oczywiście. E, swoją drogą kalendarz rok dwa tysiące dwunasty. E, nie pamiętam, czy znaleźliśmy datę zamknięcia tej szkoły.
Oj nie.
E, kolejne przeźrocze. Na klisza. E, sztuka ludowa tym razem.
I tamtą mapę miałeś z sześćdziesiątego.
Tak jest.
Ta jest pięćdziesiąty dziewiąty.
pięćdziesiąty dziewiąty, a to jest świata. No ale rzeczywiście. Zobacz, jak jest podzielone to.
A, no z czasów zaborów.
Mhm. Kurczę. Stan rok tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset czternaście. Tak, czyli przed odzyskaniem niepodległości i powrotem po stu dwudziestu trzech latach na mapę Europy.
Ty, prawdę mówiąc, nawet nie wiedziałem, że tak Turcja wtedy wyglądała. Aż musiałem to sprawdzić. Czy to jest zgodne z prawdą.
Kurczę, tego ci nie powiem. Wiem tylko, że tu byliśmy.
<laughs> Też.
Wiesz co, głupota. Ja szukam tutaj daty mm, produkcji, a tu jest napisane Królestwo Polskie i Wielkie Księstwo Litewskie tysiąc trzysta dwadzieścia do tysiąc trzysta siedemdziesiąt. Dobra, no ale yy, aprobata Ministerstwa Oświaty z dnia dwudziestego pierwszego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Czyli jeszcze słusznej władzy.
No oczywiście.
Zobacz, mamy resztki chyba kasety V H S, o ile się nie mylę, i płyta winylowa. No wszystko rozwalone już niestety. Szkoda, szkoda. Natomiast obrazek, słuchaj, to nie jest ta wieża, gdzie mm, ten król popiół został zjedzony przez myszy?
Zrób zdjęcie na Google.
Wydaje mi się, że tak. O, widzę, trochę materiałów się jednak zachowało w następnej sali. Hmm. Zobaczcie, kolejna płyta, kolejne przeźrocza. Jakieś pole, szczerze mówiąc. Eee, o, jest, znowu ciepło. Zobacz, są całe te. Eee, chłodzenie powietrza. A co to jest? Okej, cena siedemset złotych. O, kolejne przeźrocza.
Tak. E... Czekaj. O. <laughs> To jest Górnośląskie Okręgi Przemysłowe. Górnictwo węglowe w rejonie Katowic. No jest rzeczywiście kopalnia węgla. No dobrze, mamy, o właśnie, przeźrocza na rzutnik różnego rodzaju. To jest akurat, co to jest? Średnia roczna temperatura powietrza na Kasprowym Wierchu i tak dalej. E, to jest, to nie jest właśnie część takiego rzutnika? Być może. E, zajęcie drugiego miejsca w mini olimpiadzie. Co tu mamy? Patrz, jaki zestaw. Wzornictwo przemysłowe. I mamy tutaj jakieś urządzenia. Telewizor jest, e, lampy, e, siedzenie, jakaś sofa, nie wiem, nie wiem po co to jest. czternaście slajdów, no, tego rodzaju materiały. I jest ich więcej. Czyli gdyby ktoś szukał slajdów, to o, trochę ich tutaj jest. E, tak, wi- widzę to.
Śmieszne. Masz wzorniki i <laughs> tu masz łupek, nie był cenny, więc został.
No. No.
To jest wzornik na węgiel, ale że widocznie to było cenne, <laughs> zrobili z gipsu węgiel.
Okej. Okay. <laughs> Znaczy w ogóle zobacz, tutaj jest torf, węgiel brunatny, kamienny. No jesteśmy na Śląsku, więc w sumie tego typu rzeczy, no to normalne chyba, <laughs> wydaje mi się tutaj. Zresztą Śląsk węglem stoi, tak? Co tu jeszcze ma? Inne minerały?
Minerałów pełno.
Mhm, węgiel brunatny widzę.
No łupka jest dużo.
No tak.
Masz granit.
No tego typu rzeczy. I lampeczka narwa. Nie, już nie ma jej.
Uuu, Dawid.
O, Michała Anioła. Tak jest.
Musisz wyblurować.
<laughs> To jest dzieło sztuki, tego się nie bluruje. Tak czy inaczej, kolejna kaseta V H S rozwalona. E, przystawki do globusów, geografia z geologią. Więcej slajdów, to naprawdę slajdów nie brakuje. Jakiś zamek. Mm, kolejne, zobaczcie, samica, oj, rozwalona. Rak stawowy, samica. No niestety zostało to zniszczone. Co tutaj mamy jeszcze? Chyba coś od, yy, wydaje mi się, fizyki. Mm, slajdów nie brakuje. O, mamy kolejne, zobaczcie, typ uzębienia ssaków. A to jest królik, lis, świnia, owca. To samo co poprzednio, ale chyba bardziej kompletne, wydaje mi się.
Tutaj masz kompas, ale no już, no już jest niesprawny, nie?
Kompas? Pokaż. O.
Ale był kompas.
No tak. Ciekawe. Może nawigacji uczyli albo czegoś. No tak czy inaczej, um, niezły burdel, bym powiedział. O, zobacz, kolejna klisza. Tym razem temat, widzę coś ze sztuką związanego. E, zabytki sztuki starożytnej Grecji. No zgadza się.
Biblioteka.
Pedagog szkolny, biblioteka, ale dziwne, że to jest takie zasłonięte. Szczerze mówiąc. Zobacz, jeszcze pracę uczniów znajdziemy tutaj. I rodzaje słowników, myśli o książce, życzenia książki.
Nowoczesnych rzeczy uczyli tutaj.
<laughs> Ale to wygląda, jakby ktoś to zasłonił sobie po prostu. Tylko pytanie, w jakim celu? A to jest chyba zasłonięte przejście do następnej sali.
Tak, tak, tak. Może ktoś tu kimał.
Może. Hmm. No nie wiem. To krzesło jest dosyć stare, wydaje się. No ale tak poza tym to nie ma tu nic ciekawego. Okej, i mamy... W sumie nie jesteśmy w tej chwili nad salą gimnastyczną. Nie, nad stołówką.
Nie, nie, wcale.
Tak, i rzeczywiście to przejście jest zasłonięte. Kraty w oknach. No i właściwie słuchajcie, tyle. Kolejny globus, kolejne.
Mówiłem, że ziemia jest płaska, już coraz bardziej.
Tak, tak. <laughs> Masz rację, coraz bardziej. <laughs> No słuchajcie, no wiele tutaj nie zostało. No dobra, zerknijmy na górę. Hmm. Mam nadzieję, że nic mi tu nie wyskoczy zaraz. Okej, co my tu mamy? Słuchajcie, resztki jakieś... E, tutaj widzę oświetlenia. Kafelki do e, tych piecy. Stare krzesła, słuchajcie. Jakieś inne materiały. No ale ogólnie powiem wam, no nic ciekawego. Jeden wielki śmietnik, można powiedzieć. Resztki e, nagłośnienia radiowęzła. No dobra, już na sam koniec zerknijmy szybko do piwnicy. Hmm. Czy coś tutaj znajdziemy? No, raczej śmieci z tego co widzę. Tutaj hmm, coś trochę jakby kuchnia, ale no jak widzicie, nie ma tu zbyt wiele do oglądania.
No słuchajcie, no niestety jest to kolejny raz przykład tego, jak można się spóźnić na eksplorację. Zdjęcia jeszcze, jeszcze sprzed roku przedstawiały tutaj sporo wyposażenia. W tej chwili, no jak widzicie, zostało go niewiele. Tak czy inaczej, dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w następnej wyprawie. Cześć.